Minął rok od Pandora Gate,
A, i właśnie Diddy'ego przecież mamy też do oglądania. Dużo rzeczy z, z Diddy.
czyli głośnej afery z udziałem polskich influencerów, a teraz cały świat żyje aferą Diddy'ego, czyli wieloletniego producenta muzycznego z szerokimi znajomościami w Hollywood, który parę dni temu został aresztowany między innymi pod zarzutem handlu ludźmi w celach seksualnych. W jego głośnych imprezach, gdzie miało dochodzić do nadużyć, brało udział wielu celebrytów, ale więcej o tym za chwilę. Dodatkowo przegadamy najnowszy wywiad Buddy, gdzie mówi, dlaczego pozywa hejterów i odnosi się do niektórych zarzutów.
Ja, ja poświęcę tyle samo pieniędzy, co oni czasu, żeby ich dojeżdżać.
A Wardęga odpowiada na pozwy ze strony Fame M M A. Dwa miliony na kanale. Dziękuję wam bardzo, to jest naprawdę niesamowita liczba. Tak jak napisałem na stories, głupio byłoby mi powiedzieć po prostu dziękuję.
No jakoś rok temu chyba milion wbijał Konop. Ale on prawie milion yy, wbił na tym, na moich zapowiedziach. No, tak jakoś wyszło. Ogólnie teraz jest więcej wspierających na kanale yy, chyba niż kiedykolwiek wcześniej. Ja na przykład myślałem, że ojej, odejdę na cztery miesiące, że stracę yy, wszystkich wspierających, znaczy większość wspierających, nie? No i faktycznie sporo się straciło wtedy wspierających, ale w momencie, kiedy wróciłem, to wróciło, wrócili, no więcej osób wróciło niż odeszło. Myślałem, że na przykład rok będę znowu zbierał tych wspierających, a się okazało, że dwa tygodnie już było więcej niż przed odejściem.
Materiałem, który niedługo ujrzy światło dzienne. Koniecznie bądźcie na czasie.
No, jakiś materiał ma być na specjal. Podejrzewam, że może chodzić o tego K-Dropa długo zapowiadanego. Ciekawe, co to tam wyjdzie z tego, skoro tak długie to było zapowiedzi. Bo to chyba ile już minęło? Kilkanaście miesięcy, albo kilka, albo kilkanaście miesięcy.
Zapewne słyszeliście o tej głośnej sprawie wokół Jeffrey'a Epsteina, w której w tle rozgrywały się zarzuty o wykorzystywanie seksualne nieletnich. A lista różnych głośnych nazwisk, gwiazd czy elit związanych ze sprawą wydawała się nie mieć końca. Całe U S A było pochłonięte tematem i podobnie jest ze sprawą, którą omówimy sobie dzisiaj. Parę miesięcy temu wspominałem wam o głośnej aferze Diddy'ego, który działał
Mnie na przykład mega zastanawia, teraz na TikToku pełno mi się wyświetla takich filmów o Beyoncé, że ludzie zawsze jak odbierają, znaczy nie zawsze, tylko wiadomo, takie są kompilacje, że to się wydaje, jakby było zawsze, że jak odbierali nagrodę, to zawsze dziękowali jeszcze Beyoncé, nie? Że coś tam, no wygrałam nagrodę, ale Beyoncé to jest w ogóle super artystka. <laughs> Takie to dziwne, nie? Jestem ciekawy, jak to się rozwiąże. Że nie wiem, ta Beyoncé, ludzie się bali, czy, czy naprawdę ją tak kochali?
tysiąc
Nie wiem, no, dziwne. Ale tam jest pełno tych teorii spiskowych.
dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, zarówno jako frontman na scenie oraz producent muzyczny. Odpowiadał za produkcję dla wykonawców takich jak J-Lo, Jay-Z, Biebera czy też Ushera. W listopadzie zeszłego roku jego była partnerka Cassie Ventura oskarżyła go o gwałt i przemoc w związku. Para była ze sobą dziesięć lat, a ich związek zaczął się, gdy ta miała dziewiętnaście, z kolei Diddy aż trzydzieści siedem lat. W pozwie znalazły się też zarzuty o odurzenie kobiety w celu różnych nadużyć. I wówczas sprawa zakończyła się ugodą, jednak dzięki wszczęciu sprawy przez Cassandrę inne kobiety zaczęły
A ja na przykład tego nie czaję, nie? Że zobaczcie, oni mają ogromne pieniądze, ogromne. No dziewczyn to mogą mieć na pęczki takie osoby. Yy, a znaczy to wiadomo, no nie wiemy jeszcze, jaka jest prawda, takie są podejrzenia, że oni tam odurzali jakieś osoby i uprawiali wtedy seks. Ale po co? Bo no jeżeli ktoś jest odurzony, no to ja, jakie to jest, jaki to jest fan wtedy, nie? Ja jakby tego nie kumam. To jest tak, jakbyście lalkę na przykład mieli, więc o co kaman, nie? No ale to nie wiem, może to są jakieś plotki, wszystko się okaże za jakiś czas.
mówić o Diddy. Łącznie w jego stronę zostało wytoczonych pięć pozwów i to każdy o podobnym zabarwieniu. Odurzanie narkotykami, wykorzystywanie i tak dalej. Lecz Diddy zaprzeczał wszystkim zarzutom. I tak było do maja tego roku, kiedy stacja C N N opublikowała nagranie. Nagranie, na którym widzimy, jak producent muzyczny bije swoją ówczesną partnerkę. Między innymi łapie ją mocno w okolice karku, rzuca na ziemię, e, kopie. I dopiero opublikowanie tego obrzydliwego nagrania skłoniło Diddy'ego do jakichkolwiek przeprosin. Stwierdził, że jego zachowanie było niewybaczalne, bierze za to pełną odpowiedzialność i jest sobą obrzydzony.
It's inexcusable. I take
Mówicie, że władza nad tą osobą i tak dalej. No ale jeżeli oni na przykład, no jeżeli ktoś ma na, na, no taką sławę jak oni, to na luzie by się yy, znalazło pełno osób, które by chciały być yy, w jakiś tam sposób, yy, no że oddać im dominację i normalnie na trzeźwo i tak dalej, nie? Więc dalej nie rozumiem, bo co to jest? No wiecie, no oni są miliarderami chyba i tak dalej, no to dziewczyn to pewnie wrzuciliby coś na storkę i by mieli tysiąc, a z tego tysiąca sto by chciało być związanych i tak dalej. Więc dalej nie musieliby nikogo odurzać, więc wciąż nie rozumiem, po co robić takie rzeczy. <clears throat> Bo nagrywali, no ale to też znalazłyby się takie osoby, które by chciały być związane i się na przykład dawać nagrywać, nie? Więc dalej nie czaję. Ale to wtedy taka udawana władza. Hmm. Ale w sumie tak, dobra, to ma sens, bo mówicie, że oni nagrywali osoby, które i później mogli je szantażować. Że to może o to chodzi, że, wła- że w ten sposób zdobywali władzę, bo mogli szantażować. Że później na przykład nagrali kogoś, kto to zrobił, ktoś na przykład sławny to zrobił komuś i wtedy ej, mam nagranie, musisz podpisać taki, taki kontrakt, taki i taki, bo inaczej będzie po karierze, nie? Może o to chodziło.
full responsibility for my actions in that video. I'm disgusted.
Dodał też, że idzie na odwyk oraz że szuka terapii. I celnie te jego przeprosiny podsumowała prawniczka Cassie. Kiedy Cassie i wiele innych kobiet zgłosiło się, zaprzeczył wszystkiemu i sugerował, że jego ofiary szukają zapłaty. To, że został zmuszony do przeprosin dopiero wtedy, kiedy jego wielokrotne zaprzeczenia okazały się fałszywe, pokazuje jego żałosną desperację. I przełom w sprawie miał miejsce we wrześniu tego roku, gdyż Diddy został aresztowany pod zarzutami handlu w celach wykorzystywania seksualnego, przemytu ludzi w celach seksualnych oraz szeroko rozumianej działalności przestępczej. Co ważne, to Diddy nie dostał możliwości opuszczenia aresztu za kaucją, a to wszystko z uwagi na ryzyko manipulowania świadkami, czy też ucieczkę przed wymiarem sprawiedliwości. Sąd nie zgodził się na propozycję jego prawników wynoszącą aż pięćdziesiąt milionów dolarów, a za wszystkie zarzuty groził mu nawet dożywocie. Po przeszukaniu jego działalności znaleziono tam narkotyki, broń i ogromne ilości lubrykantu i oliwki dla dzieci, których było ponad tysiąc butelek. W jaki kurwa sposób można wykorzystać tysiąc butelek lubrykantu i oliwki dla dzieci? Producent aktualnie przebywa w więzieniu, jest pod stałą obserwacją, aby nie powtórzył się przypadek Epsteina sprzed kilku lat, czyli popełnienie samobójstwa czekając na wyrok. Jednak w sprawie Epsteina dużo osób twierdzi, że nie było tam żadnego samobójstwa, a był on w posiadaniu bardzo obciążających taśm na wielu wpływowych ludzi. Mimo że prawnicy zapewniają, że Diddy nie ma myśli samobójczych ani nie zachowuje się paranoicznie, to pojawiły się informacje, że ten odmawia jedzenia, bojąc się otrucia. A w sieci największe oburzenie i spekulacje budzą sławetne imprezy Diddy'ego z początku lat dwutysięcznych, nazywane białymi imprezami ze względu na obowiązujący dress code i były wzięte jak z amerykańskich filmów, czyli szampan, basen, skąpo ubrane tancerki, no i oczywiście narkotyki. Podobnie jak nazwiska zamieszane w aferę Epsteina wydawały się nie mieć końca, to podobnie jest tutaj. Aktualnie na pewno wiemy o Drake'u, Will Smith, J-Lo, Jay-Z, Justinie Bieberze, Megan Fox, Kim Kardashian, Paris Hilton, Leonardo DiCaprio czy LeBronie Jamesie. Ale ciągle pojawiają się nowe
O co tu chodzi? Co ma do tego Paris Hilton na przykład? <clears throat> Że ona była ofiarą? Czy co? <clears throat>
nazwiska. No i oczywiście sama obecność na jego imprezach, no o niczym nie świadczy. Trzeba jeszcze pamiętać o tak zwanych freak offs Diddy'ego i rozróżnić je od tych regularnych imprez. Freak offs to te, na których odbywały się, jak to nazywa prokuratura, wymyślne przedstawienia seksualne, do których zarówno kobiety, jak i mężczyźni byli nakłaniani przez Diddy'ego zwykle przy pomocy narkotyków. No i tutaj jeszcze nie wiadomo o głośnych nazwiskach, które mogły brać w tych przedstawieniach udział. I czekając na kolejne fakty oraz sam proces Diddy'ego, internauci kopią coraz głębiej, wyszukując starych klipów z wypowiedziami uczestników imprez. Tu na przykład jak koszykarz LeBron James zachwyca się jego imprezami.
Everybody know ain't no party like a Diddy party. So, you know, this, you know what I'm saying?
Yeah, that's what's up. Yeah.
I aktualnie najgłośniej mówi się o sytuacji Justina Biebera. Młody muzyk już od początku swojej kariery był związany z Diddy na oficjalnym kanale na YouTubie
Kurwa, ten to ma pod górkę, nie? Nie dość, że tutaj ta znajomość z Didim, to jeszcze Little Monster jako fanka. Do was pytanie.
ma odpowiadać za śmierć Tupaka i ludzie doszukują się drugiego
Czysto takie teoretyczne. Czy na przykład, gdybym teraz nie miał stream, bo wiadomo, ja oczywiście gorąco zachęcam do kupna gali Fame, bo uważam, że to jest znacznie lepsze widowisko niż mój live, bo to super, tam są ludzie, tak robią, fajne.
Serwus, wideorecenzja gali Fame Freak. Super to jest! I mordobicie. Więc wiadomo, polecam. <laughs> Ale mam takie pytanie, bo jak już tutaj jesteście, to yy, jakby nie było tego live'a, to czy byście wtedy yy, kupili galę, czy byście sobie i tak robili coś innego, nie? I takie pytanie zadam, ankieta. Eee, rozpocznij ankietę.
Drugiego dna w piosence od J. Cole'a, którą możecie znać e, z TikToka. Ale ciekawy jest case Eminema, który w swoich piosenkach już wiele razy nawiązywał do sprawy Diddy'ego. W piosence, którą wydał rok temu, wykorzystuje tak zwane homofony, czyli wyrazy brzmiące tak samo. Czyli na przykład essay rymuje z S A, czyli sex assault. Czy w słowie raper pomija jedno P, co tworzy słowo ciel.
I'm like an R A P E R. Got so many essays, essays, essays.
I to nie jest jedyny jego utwór, który jest na świeczniku w tej sprawie. Z najnowszych doniesień w mediach wychodzi na to, że sprawa jeszcze bardziej się pogorszyła, ponieważ doszło sto dwadzieścia nowych osób, które wystosowały kolejne pozwy w stronę Diddy'ego. Wszystkie zarzutami o wykorzystywanie seksualne i napaść. Prawnik na konferencji powiedział, że ujawnią wszystkich jego wspólników za zamkniętych drzwi.
We will find the silent accomplices. We will expose the enablers
Wow, Lin Winter, wspierająco od czterdziestu miesięcy. O kurwa, to jest cztery lata, prawie że za cztery miesiące. To nawet nie wiedziałem, że od tylu lat to działa u mnie.
who enabled this conduct behind closed doors. We will pursue this matter no matter who the evidence implicates.
I tutaj naprawdę zrobiło się poje-, bo media donoszą, że wśród tych stu dwudziestu nowych spraw aż dwadzieścia pięć pochodzi od osób, które w czasie zarzucanego molestowania były nieletnie, a najmłodsza ofiara miała mieć dziewięć lat. Zakres lat, przez ile miał trwać ten cały hollywoodzki proceder, również jest przerażający, no bo mówimy o sprawach z lat dziewięćdziesiątych aż do teraz. Ponad połowa ofiar zgłosiła swoje sprawy na policję albo do szpitali,
Powiem wam, co jest najbardziej takie dziwne w tych sprawach, że jak ktoś o tym gadał wiele lat temu, to każdy mówił wariaci, że na przykład o, Hollywood to są zboczeńcy. To każdy mówił, kurwa, ale odklejony gość, nie? I, a teraz się okazuje, że to prawda i ja sobie tak myślę, że jak się śmiejemy z różnych teorii spiskowych, na przykład, że jest mur na Antarktydzie, to kiedyś też się może okazać, że na przykład tam pojadę i, i chuj, mur, nie? <laughs> I wojsko.
a niektórzy posiadają nawet badania toksykologiczne, z których wynika, że mieli w swoim organizmie substancje, które są uspokajające dla koni. Prawnik na konferencji powiedział też, że wszystkie sprawy, mimo że zostały złożone indywidualnie, no to są do siebie bardzo podobne. Czyli ktoś został zwabiony w jakieś miejsce,
Sywek, obejrzyj Monia, kanał, którego nikt nie ogląda. Oglądałem. Pierwszy odcinek tej Moni o P Diddy był spoko, ale w drugim to już poleciała bardzo. Jakby zauważyłem pewien problem, że ona o czymś opowiada i że nawet jak to są poszlaki, to ona już ocenia, jakby to było, że o kurde, że to się na pewno działo, nie? I to tak mnie... W pierwszy odcinek był spoko, ale drugi już był dziwny. Za bardzo już tam się ym, nakręcała, mam wrażenie.
czyli na przykład imprezę, dostawał drinka, który miał w sobie jakiś narkotyk. Jak narkotyk zaczynał działać, to ofiara była wykorzystywana seksualnie, ponoć przez wiele osób i na oczach innych. Prawnik powiedział, że spodziewa się zdemaskowania wielu wpływowych ludzi i ujawnienia ich mrocznych tajemnic, a jeżeli nazwiska zostaną potwierdzone przez służby, to ludzie
Szeja, koniec drugiej rundy, Rybak, aha, okej.
będą zszokowani. Diddy za to wszystkiemu dalej zaprzecza i twierdzi, że nie może odnieść się do całego medialnego cyrku. Zarzuty o wykorzystywanie kogokolwiek, w tym nieletnich, są fałszywe i zniesławiające i będzie chciał udowodnić swoją niewinność na dowodach, a nie spekulacjach. I wiele osób chciałoby, żeby ten proces był jawny, podobnie jak mieliśmy z Johnem Deppem oraz Amber Heard. Natomiast wtedy z ich procesu zrobiło się takie show oraz pożywkę dla TikToka, a patrząc na wagę tych wszystkich zarzutów, które są wokół Diddy'ego, to nie wiem, czy dobrym pomysłem jest robienie z takiej sprawy
Ja uważam, że jednak powinna być publiczna, bo wiele tych osób yy, zawdzięcza karierę temu, że są osobami publicznymi. Uważam, że ludzie powinni wiedzieć, jak to się działo naprawdę. Moje zdanie.
internetowej szopki. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o całym temacie. Od jakiegoś czasu Budda nie ma najlepszego momentu w internecie i kiedy zaczął reagować oraz odpowiadać na krytykę,
Bo zaraz zleci mi się tu jakaś grupa parapetów.
to
Jezu, ten gość to jest... Powiedziałbym, ale boję się pozwu. Nie, ja nie darzę sympatią Buddy, to już chyba mogliście zauważyć. I chyba nie ma aż tak bardziej nieradzącej sobie osoby z krytyką, jak Budda, jeśli chodzi o topowych twórców. Że każdy, kto jest na topie, to mniej więcej wie, że gdy jesteś na topie, musisz się liczyć, że część ludzi cię będzie nie lubiła, będzie o tobie gadała i tak dalej. A Budda? O, zdziwiony, nie? <clears throat> Czyli Budda ma kilkumilionową y, społeczność, a Mental ma początkującego TikTokera, który jak widzi komentarz brzydki, to jest w szoku i mówi, Boże, jak to? <clears throat> To mnie dziwi bardzo.
coraz więcej jej się pojawia. Utwierdził to jeszcze bardziej ostatni wywiad u żurnalisty, w którym Budda wystąpił, więc to wszystko sobie omówimy. W ostatnim materiale mówiłem o nagraniu z Buddą w roli głównej. Jedzie na nim blisko dwieście siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, wszystko nagrywa oraz e, korzysta z trzeciego pasa na autostradzie.
Jedziemy z prawej. Szybki podjazd do tira, bang.
Jak się dowiedzieliśmy z artykułu, to został za to ukarany zakazem prowadzenia pojazdów na sześć miesięcy oraz grzywną trzech tysięcy złotych. W wywiadzie zostało to zapytane, no i stwierdził, że e, nigdy nie był aniołkiem drogowym.
Też zdarzało ci się robić głupoty w internecie, a szczególnie na samym początku, jak to, że jechałeś dwieście siedemdziesiąt kilometrów na godzinę i nawet przez to poniosłeś konsekwencje.
Tak jest.
Jak ty,
Jechałem dwieście siedemdziesiąt na godzinę, jechałem pasem awaryjnym i, i nagrywałem.
jak byś na to dzisiaj spojrzał?
Ja nie jestem aniołkiem drogowym, nie będę mówił, że nie. Byłbym hipokrytą, gdybym powiedział, że jeżdżę cały czas zgodnie z przepisami. Nie jeżdżę. Czy jeżdżę bezpiecznie, niezgodnie z przepisami? Podobno nie istnieje takie stwierdzenie.
Powiedział, że obecnie nie wrzuciłby takiego filmu do internetu, ponieważ w porównaniu do przeszłości, gdzie takie rzeczy były propagowane w środowisku motoryzacyjnym, no to teraz jest odwrotnie.
Dziś na pewno bym tego nie wrzucił już do internetu, bo takich rzeczy się nie robi w internecie, nie propaguje się ich w internecie. Ale czy ja dziś wrzucam, że jeżdżę tyle? No nie jeżdżę.
Jednak na co w tej wypowiedzi ludzie zwrócili uwagę, to
Z Zobaczcie, że on właśnie nie mówi, że źle zrobiłem, bo kogoś mogłem zabić, tylko że teraz już bym tego nie wrzucił w internecie, bo w internecie już się takie rzeczy nie wrzuca. Odklejony gość, nie?
Budda nie pokazał, że żałuje takiego zachowania i nie stwierdził, że było to niebezpieczne oraz głupie. No i zostało to dosyć e, szeroko skomentowane. Czyli przyznaje się, że zapierdala, tylko teraz jest to P R-owo słabe, a wtedy nie było. Następnym zarzutem w stronę Buddy, który często
Oj, Budda, Budda.
Wykop was przejrzał, wykop już wie, nikt nie zadziera z wykop kropka p l. Wykop was przejrzał, wykop już wie, nikt nie zadziera z wykop kropka p l.
<laughs> Oj.
Mijają godziny, mijają dni, nienawiść.
Ale on ich musi nienawidzić, nie? Tych wykopów.
przejawia się w internecie w stronę Buddy, jest używanie jego dziewczyny Aleksandry jako słupa w różnych rejestrach. Auta oraz spółki były zakładane na nią, a Budda stał się podatnikiem V A T i zaczął istnieć w rejestrze dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. W wywiadzie przyznał, że było to spowodowane długami z jego poprzednich lat, które dopiero wtedy spłacił.
No dobra, no ale jakiś był powód tego, że na przykład chociażby ta fotowoltaika była na nią.
W sumie, no. No tak, no, nie, nie popłaciłem swoich kredytów, nie?
Ujawnił też, że aby zacząć jak najszybciej monetyzować YouTube'a, musiał otworzyć działalność właśnie na swoją dziewczynę, ponieważ na jej koncie znajdowały się pieniądze, z których były opłacane.
Część samochodów, której ich właścicielem jest Aleksandra. Dlatego, że pieniądze były na jej koncie i płaciła za nie Aleksandra.
No tak, to jest normalne, to rozumiem.
Po prostu, żeby zacząć jak najszybciej monetyzować YouTube'a, powstała działalność Aleksandry, nie?
Natomiast jeśli chodzi o samochody, które były rejestrowane w Czechach albo na Słowacji, to ich właścicielami mieli być zaufani współpracownicy, z którymi, jak to Budda powiedział, prowadzi niemedialne biznesy, no i swoje pieniądze dywersyfikuje w różne działalności.
I są pewne samochody, które zarejestrowane są za granicą. Ale czy ja, jako YouTuber, nie mogę mieć swoich współpracowników zaufanych, których znam, lubię, szanuję i ich ufam, z którymi prowadzę niemedialny biznes za granicą?
Żurnalista też go zapytał, czy Kamil chce zakończyć swoją karierę w internecie przez to, że jest zastraszany, na co ten natychmiastowo zaprzeczył.
Nie. Ja z takimi rzeczami to w ogóle bym nie kończył żadnej kariery w internecie. No gdzie jest zastraszanie?
Dodał również,
Ej, jejku, Budda jest mega dziwny.
że się nie boi, ponieważ nie zrobił nic niezgodnego
W sensie mowa ciała taką ma specyficzną.
z prawem.
Ja wiem, że ja nic nie
No tam, ja tego nie mówię, żeby dokuczyć mu teraz, nie? Ale uważam, że... Bo to każdy twórca przechodzi taki okres, że on, jeżeli zrobi tą przerwę w inter- z internetu, to mu to dobrze zrobi. Tylko pytanie, czy on złapie dystans w trakcie tej przerwy. Bo przerwa jest po to też potrzebna, żeby złapać dystans, zrozumieć, że to, to nie jest cały świat, ta nasza kariera na YouTubie. Bo może być też tak, że zrobi przerwę, a tego dystansu nie złapie. No ja mu życzę, żeby złapał.
zrobiłem, że ja mam czyste sumienie, że nie jestem żadnym gangsterem ani bandytą.
Że nie ma żadnych rzeczy, które ja zrobiłem niezgodnie z prawem, żeby ktoś zaraz mógł pójść i żeby było coś przeciwko mnie i żeby to było realne. Pomówić, opluć najłatwiej.
I przyznał, że odchodzi, bo internet jest strasznie toksycznym miejscem i nie chce działać w takim środowisku.
To w takim wypadku dlaczego odchodzisz?
Ponieważ internet na chwilę obecną jest y, miejscem absurdalnie toksycznym.
Widzisz, i to też jest właśnie takie, że no taki internet obserwujesz, nie? Internet ma też wielu super twórców, którzy w ogóle nie mają nic toksycznego w sobie. Po prostu musisz zmienić bańkę. A jeżeli ciągle obserwujesz bańkę, bańkę dramową, no to tak ci się wydaje, że ciągle są dramy. Ale równie dobrze możesz obserwować branżę beauty i będzie ci się wydawało, że dram nie ma, ale są piękne kosmetyki na przykład, nie? Więc mógłbym też powiedzieć, że możesz zacząć obserwować same influencerki, które opowiadają o jakichś tam odżywkach do włosów, ale nie wiem, czy by cię to interesowało też.
Tutaj znowu komentujący
Więc najważniejsze zmienić bańkę, bo są różne bańki internetowe. Jest bańka frikowa, która właśnie no dużo ma tego. My jesteśmy trochę w tej bańce frikowej, ale też myślę, będziemy ją stopniowo zmieniać.
wytknęli, że ale przecież y, robiłeś loterię z Fame i tam sobie działałeś wspólnie z federacją.
Co mikrofon?
I z tego co widziałem, to Budda na to odpisał w komentarzu, że już od dłuższego czasu w ogóle nie pojawi się na tych eventach. Później został poruszony temat hejtu i Budda został wprost zapytany, czy hejt go boli, na co stwierdził, że już się uodpornił, a jako przykład podał nagranie, które ostatnio zaczęło krążyć po sieci. Widzimy na nim Kamila, który wysiada z auta do grupki e, jakichś ludzi, no i zadaje wielokrotnie pytanie, kto go zwyzywał, gdy przejeżdżał samochodem, ponieważ chce, aby hejter powiedział mu to samo w twarz.
O, słuchajcie, który powiedział do mnie kurwa? O, przyznaj się, przyznaj się, nie będę robił dymu ani nic. Ja powiedziałem mu...
Widziałeś, jak Rewo propsował twoją przeróbkę z konferencji z muzyką? Widziałem na Twitterze tylko tam jakieś wpisy. A gdzie Rewo o tym gadał? Na Zgrzysie chyba nie.
Nie, któryś z was powiedział pojebana, się nie zatrzymałem. Też to słyszałem. Słyszałeś, nie? Słyszałem, no. I teraz nie ma jajec, nie? Który powiedział? No i kurwa nie ma, nie?
Do całej sytuacji odniósł się w wywiadzie,
Też tak kiedyś zareagowałem, jak mnie wyzywali e, przy jakiejś galerii chyba handlowej. Ale później właśnie uznałem, że to głupie reagowanie na coś takiego, że to jest właśnie takie kurwa ciężkie. <clears throat> Z jednej strony nie, y, warto jest reagować, ale z drugiej to tylko napędza, więc to tak nie wiadomo.
mówiąc, że taki jest obrazek ludzi, którzy piszą w sieci niepochlebne opinie na jego temat.
I nikt nie wyszedł i nikt nic nie powiedział. Wróciłem się do samochodu, postałem trzydzieści sekund, wyszedłem jeszcze raz i pytam. Zmieniliście zdanie, wyjdzie któryś, nie będziemy się... Po prostu chcę, żebyś mi to samo powiedział w ryj i odjadę. I nie wyszedł. I to są ci sami ludzie w tym internecie.
Z jego opinią, że nie przejmuje się hejtem, to na pewno nie zgadzają się internauci. Szczególnie, że ciągle o tym hejcie mówi i ciągle mamy jakieś tłumaczenia i statementy. A wypowiedź Buddy, która miała miejsce chwilę później, trochę bardziej to
Mi się właśnie wydaje, że Budda musi być nerwowym człowiekiem. Skoro tak reaguje na ten hejt, to musi właśnie jakoś mieć niepoukładanych kilka rzeczy. A warto poukładać. W życiu jest ważny spokój. Ja na przykład jestem, mam teraz dużo no, takich rzeczy, że powinienem się bardzo, bardzo przejmować, ale jestem spokojny. Co los przyniesie, poradzę sobie z tym, nie? cztery pozwy, dziesięć pozwów i dwadzieścia pozwów i trzydzieści pozwów się znajdzie i czterdzieści pozwów się czas znajdzie na czterdzieści pozwów. Czy napiją się panowie wódeczki? <laughs> Ja mam takie podejście. <laughs> O Jezu. Czy napiją się pań, panowie wódeczki?
Czy napiją się panowie wódeczki? Dobrze, że cię widzę, Kubuś. <laughs> Masz poziomka.
Ale szefie, to jest wszystko sztywniutko.
Oj.
Mm. Przychodzisz tutaj wydusić pieniądze od poważnych ludzi? Ty ćpunie pierdolony. Przychodzisz tutaj z chłopakiem, który biega. Teraz powinienem cię odjebać. I nikt nic nie powie. A wiesz dlaczego?
Szefie, ale ja nic nie chcę, przecież się dogadamy, no że...
Ja z tobą, kurwo, wódki nie piłem.
Przepraszam.
Siadaj, Kubuś. Nigdzie nie idziesz. Siadaj. A ty, kurwo, wstajesz i idziesz. I czekasz na moich kolegów. A jak do ciebie przyjdą, to mówisz tak, proszę pana. Oczywiście, proszę pana. dwadzieścia procent, proszę pana. trzydzieści procent też może być. I pięćdziesiąt procent, proszę pana, się znajdzie. Dziękuję bardzo, całuję rączki. Oczywiście, proszę pana. Czy napiją się panowie wódeczki? Tak zapytasz, chamie pierdolony. Czy napiją się panowie wódeczki? I wódeczka musi być zimna i gęsta.
To jeszcze utwierdza. Został zapytany o to, dlaczego pozywa ludzi, którzy go hejtują na wykopie, i w odpowiedzi usłyszeliśmy, że Kamień chce im zmarnować jak najwięcej czasu, pociągnąć ich na jak największe koszta sądowe oraz końcowo na nich jeszcze zarobić.
Doprowadzić do ich stanięcia przed sądem, zmarnowania ich czasu,
Wiecie, to, to jest też takie mm, niepokojące, że on to mówi z taką ogromną dumą, z takim uśmiechem. Haha. Hihi.
zmarnowania ich pieniędzy na wybudowanie swojego zaplecza prawnego, bo będę ich tam ciągał ile wlezie. Będzie tam masa moich pełnomocników i w kółko będzie to przeciągać. I żeby na sam koniec, jeżeli mają pieniądze, to musieli je wypłacić. I jeżeli nie mają tych pieniędzy, to żeby odpowiedzialność za to brali, oddając komornikowi meblościanka.
Dodał jeszcze, że poświęci na nich tyle samo pieniędzy na znęcanie się
To jest właśnie jak Nowobogacki się wzbogaci. To jest właśnie to, że wiecie, że to jest, że on się nawet śmieje, że oni mają meblościankę, że oni nie mają pieniędzy, bo meblościanka to jest jednak, no się kojarzy chyba z P R L-em bardziej, czyli że ktoś nie wymieniał od trzydziestu lat mebli. Ja przynajmniej tak to odbieram.
się nad nimi, jak oni poświęcili czasu.
Ja, ja poświęcę tyle samo pieniędzy, co oni czasu, żeby ich dojeżdżać na swój sposób.
Bardzo źle to wybrzmiewa, szczególnie jak popatrzymy na różne nagłówki w mediach. Wypowiedź Buddy w tym temacie mocno skomentował Wardęga, który wprost nazwał podejście Kamila pojebanym.
O, to ja. Oj, zobaczcie, jakie tutaj on gada niepokojące rzeczy. Ja nie wiem, czy on tego nie przemyślał, czy nie, konsulto- nie skonsultował z nikim, ale to, to mnie przeraziło. Gość chce pozywać ludzi, którzy mu dokuczają w internecie, nie po to, żeby była sprawiedliwość, żeby oczyścić swoje imię, tylko on ich pozywa, bo oni są, mają mniej pieniędzy od niego, żeby zmarnować ich czas, sam tak mówi, żeby ich ściągnąć po sądzie ile wlezie, czyli powiedział, że specjalnie to będzie przedłużał, żeby ciąg- ciągnąć ile wlezie i żeby oni potracili pieniądze. A wiadomo, Budda ma miliony, a na przykład jakiś użytkownik wykopu zarabia kilka tysięcy, nie? To jest pojebane, co ten typ gada. Ciekawe, czy ja na przykład dostanę pozew od, od Buddy. To od razu mówię, że ten live nagrywam w Bieszczadach. O, ale wieje za oknem, jak pięknie.
Jak mowa o live'ie Sylwa, no to odniósł się do plotek na temat rzekomych pozwów od Fame M M A oraz założycieli, bo miał ich dostać aż cztery, o czym dowiedział się z internetu. Powiedział, że jak na razie nic nie otrzymał oraz nie wie, dlaczego media powielają tę informację.
Zobaczcie, jakie to jest niesamowite. Ja jeszcze nie dostałem nic, więc ja jeszcze nawet nie wiem, że jestem pozwany. Ale już medialnie kanał Freak Fight Polska podaje takie informacje.
Dodał także, że wyjeżdża za granicę pracować nad swoim nowym materiałem, no i nie będzie w
Ej, właśnie, a jak na przykład ja bym nagrywał swoje odcinki za granicą, to jeżeli ktoś by chciał mnie pozwać, to wtedy gdzie będzie proces? Czekajcie. Jeśli... E, <clears throat> to się będzie nazywało przestępstwo, tak? Jeśli przestępstwo zostało popeł... Nie, bo to kurwa chodzi... Jeśli zniesławienie zostało... Chuj, dobra, muszę zapytać prawnika, nawet nie wiem, jak to napisać w Google. Przypuśćmy na przykład, że nie wiem, w Peru. W Peru nagrywam odcinek. <clears throat> To co wtedy?
Elegancko jest, szefie, elegancko jest naprawdę.
stanie fizycznie odebrać pisma, jeżeli takie ma się w ogóle pojawić.
I chciałbym tutaj ogłosić, że ja wyjeżdżam teraz pracować nad materiałami moimi i też trochę urlopu, bo jestem bardzo zmęczony. Dlatego w najbliższym czasie ja nie, nie jestem w stanie odebrać żadnego pisma.
Więc tutaj sprytna zagrywka, no i e, uprzedzenie tych pozwów. Jak wiadomo, ma się pojawić jeszcze jeden film od Wardęgi, który będzie wycelowany w Fame M M A.
Właśnie nie. Ja nie wiem, czemu ludzie tak interpretują, że to będzie wycelowane w fame. Mój drugi materiał to będzie wycelowany w oczyszczenie i odbicie wszelakich argumentów, które się pojawiały na przestrzeni czasu. I żeby niektóre odbić argumenty, no to będę musiał pokazać prawdę dotyczącą też federacji, bo to też federacja mnie pomówiła na swoim programie, więc będę musiał to wyprostować. Ale to już federacja podjęła taką decyzję, że się zdecydowała ze mną takie mnie pomówić po prostu w programie i tyle, nie?
Natomiast ja bym tego nie nazwał, że jest skierowane na federację. To jest skierowane na prawdę, a nie na federację.
No i tam mają zostać ujawnione kolejne nagrania z udziałem włodarzy. Więc naturalnym ruchem były pozwy, które miały pewnie na celu jakieś wystraszenie albo mm, uciszenie
No i żeby się oczyścić z niektórych rzeczy, no to będę musiał pewne nagrania pokazać. <clears throat> A że w tych nagraniach jest coś, no chuj tam.
Wardęgi. Natomiast jak widać, Druid sobie raczej nic z tego nie zrobi i tak czy siak dokończy materiał na zagranicznych wakacjach. Jak się pojawi coś nowego, to wszystkim was poinformuję, więc subskrybujcie kanał i bądźcie na czasie.
Natan Marcoń wyzywał Alberto. Czemu pan Jacek mówi, że spadnie wardęga z rowerka? Dajcie spokój Jackowi. Wiele przeszedł. Ja patrzę na to, co on mówi z dużym przymrużeniem oka. Nie gniewam się, mimo że tam widziałem, że coś gada, że ja byłem krzywdzony, jak byłem dzieckiem, jakoś i tak dalej. Niech sobie gada, jeśli to mu daje ukojenie i tyle.